Dzień dobry kochane, witam w nowym przeglądzie z Pepco. Na początku chciałabym Wam pokazać takie bardzo ładne welurowe wieszaki. Za osiem sztuk zapłacicie dziesięć złotych. Występują również w miętowej oraz szarej wersji kolorystycznej. Oczywiście ta różowa spodobała mi się najbardziej. Uważam, że jest to świetna okazja cenowa, więc jeżeli szukacie takich wieszaków, to znajdziecie je w Pepco. W nowej kolekcji możecie kupić bardzo ładne podkładki. Za jedną sztukę zapłacicie piętnaście złotych. Pojawiły się również nowe obrusy oraz bieżniki z kwiatowymi oraz liściastymi motywami. W wiosennej kolekcji Pepco pojawiły się nowe, duże donice, które idealnie sprawdzą się do dekoracji waszego balkonu albo tarasu. A tutaj możecie znaleźć również taką ozdobę dwa w jednym, bo nie dość, że jest to bardzo ładna figurka w najmodniejszym kształcie, to w dodatku macie również patyczki zapachowe. Za taki zestaw zapłacicie trzydzieści pięć złotych.
Ta złota paterka wygląda rewelacyjnie, kosztuje dwadzieścia pięć złotych i jest to taka mniejsza wersja patery, którą pokazywałam Wam jakiś czas temu. Ona jest troszeczkę droższa, ale tak jak mówię, jest również większa. Mówię dokładnie o tym modelu. To lustro zdecydowanie będzie hitem, idealnie nada się do wnętrz w stylu boho, zapłacicie za nie pięćdziesiąt złotych. A teraz przechodzimy na dział odzieżowy, na którym pojawiły się cudowne nowości. Na przykład ta sukienka kosztuje czterdzieści złotych. W tym sezonie tego typu modele będą bardzo modne, a w dodatku ma ona świetny skład. Same spójrzcie. Kolejna rewelacyjna nowość to taka koszula w kolorze błękitnym, wykonana w stu procentach z bawełny. W dodatku są tutaj podwijane rękawy. Myślę, że to jest naprawdę idealny model na wiosnę.
Tymczasem, kochane, to wszystko w dzisiejszym przeglądzie z Pepco. Dajcie koniecznie znać, co spodobało Wam się najbardziej. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii. Dziękuję za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!